Właśnie wyszłam z warsztatów Mindfulness. Pierwszy raz na takich zajęciach byłam, więc bardzo mnie ciekawiło, w jaki sposób można faktycznie uważnie skupić się na sobie. I powiem szczerze, że zainteresowały mnie na tyle, że mam nadzieję, że niebawem, no może nie w lutym, tak jak się zaczynają, ale mam nadzieję uczestniczyć w takim kursie, który ma 8 tygodni trwa. Może trochę spowolni moje to życie i zwróci uwagę na to, żeby się faktycznie sobie przyjrzeć i zastanowić się, w którym kierunku dalej podążać zawodowo i życiowo też.
A gdybym cię zapytał, co wartościowego wynosisz, zabierasz ze sobą z tego festiwalu do domu?
No takie postanowienie, żeby troszeczkę zwolnić i pomyśleć o tym, że może ewentualnie zmienić życie zawodowe, a może troszeczkę pomyśleć, żeby się rozwinąć tylko i wyłącznie dla siebie. Mam też prezent, dostałam, wylosowałam książkę, także to mnie pewnie do tego zachęci, bo to jest taka książka, taka pozycja, która mi może pomóc w tym. A jeszcze mam nadzieję dowiedzieć się innych ciekawych rzeczy, ponieważ za chwileczkę idę na następne warsztaty.